Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne i łatwe pączki poduszeczki. Prosta i szybka propozycja na karnawał. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą jajko, mleko, mąka, drożdże, cukier, masło, pomarańcza, olej i sól. No to zaczynamy! Do misy miksera przesiewamy dwie i pół szklanki mąki. Wsypujemy jedno opakowanie suchych drożdży. Dodajemy dwie łyżki cukru, można oczywiście trochę więcej, szczyptę soli i suche składniki mieszamy. Następnie dodajemy startą skórkę z pomarańczy. Owoc oczywiście powinien być dobrze wyszorowany i sparzony wrzątkiem. I należy pamiętać, że ścieramy tylko pomarańczową część skórki. Białej nie ścieramy, ponieważ zawiera goryczkę. Wbijamy jedno jajko. Wlewamy dwieście mililitrów ciepłego mleka. Dodajemy lekko podgrzane masło i ciasto wyrabiamy ręcznie lub za pomocą robota. Całość wyrabiamy przez około pięć sześć minut, tak aby ciasto po wyrabianiu było jednolite. Ciasto się nie lepi i jest bardzo elastyczne. Następnie miskę przykrywamy ściereczką, aby ciasto nie wysychało i odstawiamy na około czterdzieści minut w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Można wstawić do piekarnika nagrzanego do trzydziestu stopni. Gdy ciasto już pięknie wyrośnie, stolnicę lekko oprószamy mąką. Odcinamy jedną trzecią część ciasta, aby łatwiej było wałkować, a pozostałe ciasto ponownie przykrywamy ściereczką. I ciasto rozwałkowujemy na grubość około siedem do ośmiu milimetrów. Ciasto nie może być zbyt cienkie. Następnie tniemy na paseczki. Wielkość oczywiście dowolna. Można wycinać prostokąty lub kwadraty.
Skrawki ciasta ponownie zagniatamy, rozwałkowujemy i wycinamy. Wycięte paseczki ciasta koniecznie pozostawiamy na stolnicy na około piętnaście dwadzieścia minut, aby trochę podrosły. W tym czasie rozgrzewamy tłuszcz i zanim zaczniemy smażyć nasze pączki, warto sprawdzić, czy olej jest dobrze nagrzany. W tym celu można włożyć patyczek. Jeśli patyczek bąbluje, to oznacza, że olej jest już nagrzany. Można jeszcze dodatkowo sprawdzić, wrzucając mały kawałek ciasta. Jeśli ciasto szybko wypłynie i pojawią się wokół niego bąbelki, oznacza to, że olej jest odpowiednio nagrzany. I nasze poduszeczki wykładamy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Pączki smażymy na patelni lub w szerokim garnku. Poduszeczki obracamy patyczkiem, gdy zarumienią się na złoty kolor. W trakcie wykładania pączków moc kuchenki nieco zmniejszamy. Ja zwykle smażę na szóstce przy skali do dziewięciu. I nasze pączki smażymy około jedną dwie minuty z każdej strony. Usmażone z obu stron poduszeczki wykładamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. Gotowe pączki można polukrować lub po prostu posypać cukrem pudrem. I można je również nadziewać dżemem za pomocą szprycy. W bardzo prosty sposób można przygotować lukier pomarańczowy. Do miseczki wsypujemy około pół szklanki cukru pudru, dodajemy trzy cztery łyżki soku z pomarańczy. Sok oczywiście najlepiej dodawać stopniowo. Mieszamy i rozcieramy grudki cukru, aż powstanie gładki lukier. Jeśli lukier będzie zbyt rzadki, można dosypać jeszcze cukru i ponownie rozcierać. Jeśli zbyt gęsty, dolewamy odrobinę soku. I tak przygotowanym lukrem pokrywamy wierzch naszych pączków. Polecam, pączki są przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!